Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części z naszego chińskiego Brawl Stars. W tym momencie znajdujemy się akurat w gierce z jakimś ziomeczkiem. Nie wiem, co to jest za gościu, ale zostałem dodany przez niego do znajomych. O, właśnie zginął. I ten odcinek bardzo spontanicznie zaczynamy, ponieważ właśnie mnie zapraszał do lobby i chciał ze mną grać. Także właśnie z nim zagrałem, a miało się to trochę inaczej zacząć. Mamy bo to są w ogóle jacyś mocni ludzie, wydaje mi się. Oj, teraz ja spadłem. Zobaczymy, czy sobie poradzi ten nasz ziomek. Nice, zabił tego typka, ale chyba teraz on zginie. Sekunda, dobra. Odradzamy się. Jakimś cudem jeszcze przeżyjemy. Oj, znowu zginął nasz typek. Ja tutaj myślę, że będę awczył sobie po prostu na samym końcu i jak oni zaczną podchodzić, to wtedy zrobimy wjazd. Oj, dobra, to nie wyszło dobrze. A ten nasz ziomek chyba sobie już też nie poradzi. No, oberwał jeszcze od gasa i teraz dostaliśmy star dropa. Yo! Dobra, mityczny. Czy będzie jakiś skin? Postać? Okej, dostaliśmy gadżet. Nice. Drugi? A, tylko rzadki. Trzeci? Co tu się dzieje? Czwarty? Ile tych star dropów z tego leci? Piąty? Co jest? Dobrze, ja wszedłem jeszcze do kolejnej gry z tym ziomkiem, bo jak widzicie, za w ogóle zagranie gry dostajemy 5 star dropów za darmo, ale okej, <laughs> mamy znowu te dropy. I dobra, czy to będą teraz wszystkie rzadkie? Dobra, jest super rzadki. Okej, drugi. A, tym razem były 4. Śmiesznie, ale znowu wykonałem jakiś quest na star dropy. Oj, co się dzieje? Ty, jakiś zlagowany... Legendarny. Yo! Dobra, jak wypadnie z tego legenda, proszę, proszę. Skin do Daryla wypadł. No spoko. Dobra, rzadki następny. Super rzadki. Czemu jestem w tym? Co jest? Dobra, już nie gram z tym ziomkiem, bo dostałem jakieś darmowe dropiki. O, tutaj jeszcze mamy jednego. No, tylko bardzo rzadki, ale jeszcze mamy punkciki, te kredyty, jakieś questy. No, jeden został, ale to jest nieważne. Mamy tutaj Jessie do odblokowania, także teraz odbieramy sobie Jessie. I uwaga, Jessie już wlatuje na nasze konto i jak sobie w nią tutaj wejdziemy, nawet nie ma tutaj do kupienia tego skina, którego odebrałem. A normalnie kosztuje on aż 150 gemów, dlatego teraz odbieramy i normalnie skina za 150 dostajemy zupełnie za darmo. I zobaczcie, epicki skin jest już tutaj dostępny. Jak widzicie, normalnie mam go w wersji chińskiej. Mamy tutaj jeszcze w Alei Pucharów 400 golda, 300 punktów, 620 kredytów. To jest naprawdę sporo. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj Star Dropa. No, nic z niego ciekawego nie dropło, ale wchodząc do sklepu możemy zobaczyć, że mam ponad 1000 kredytów, dlatego możemy sobie kupić jakiegoś megaboxa. I otwieramy w tym momencie mega skrzynkę i coś jest, coś jest. Moi drodzy, to może być Star Power albo nawet gadżet, ale jest to El Primo. Nice. Jeszcze El Primo nie miałem, więc spoko. Nawet skinek do El Primo się pojawił od razu, ale my skinka nie chcemy, bo chcemy odebrać sobie kolejnego megaboxa i uwaga, klikamy.
Znowu coś jest. Ale mam farta, naprawdę. Uwaga, i Rosa. Dobra. Spodziewałem się, że będzie to jakaś gorsza postać. Wchodząc sobie tutaj do tego sklepu skinów, widzimy, że jeszcze jest tutaj Shibanita, która również jest za 150 gemów. Także może kupimy sobie ją za te punkciki. No i mamy Shibanitę już odblokowaną. Jak widzicie, wchodząc w postać nie ma możliwości kupna Shibanity, więc oni tutaj tak to rozwiązali, że no niektóre skiny są po prostu niemożliwe do kupienia, tylko właśnie w tych eventowych. Więc odbieramy sobie teraz Shibanitę. Uwaga, kolejny skin za 150 gemów właśnie wlatuje na moje konto. No ale dobra, przecież jeszcze zostały nam punkciki, dlatego odbieramy sobie kolejnego megaboxa, bo czemu by nie? Uwaga, no tym razem nic nie dropnęliśmy. Przyszedł czas jeszcze otworzyć jakąś skrzyneczkę. Proszę bardzo i otwieramy, czy będzie? 5 przedmiotów? Co jest grane? 4 przedmioty się świecą. To jest tak, jakbym dostał dziewiątkę w megaboxie. Nie wierzę, co się dzieje. Dostaliśmy gadżet do Daryla. Odblokowaliśmy Barleya. Teraz już musi być większa postać, bo mam wszystkich rzadkich. Dobra, dostaję Gasa. I jeszcze kolejna postać. I Piper. Dziewiątka w megaboxie. Zobaczcie, jak to wygląda. Zawsze się trafia jedna postać, a teraz trafiły się 3 jeszcze gadżet. Nie wiedziałem, że do czegoś takiego tutaj dojdzie. Myślę, że już lepszego megaboxa nigdy nie trafię raczej. Ale zobaczymy, co dropnie tym razem z megaboxa. Już pewnie tak dobrze nie będzie. I uwaga, no teraz pewnie będę miał pecha, ponieważ tutaj zupełnie nic nie ma. To już jest ostatni megaboxik i zostaną nam 2 kredyty, ale tymczasem z tego megaboxa mam nadzieję, że jest. Mamy coś. Uwaga. No i nie jest to Carl, ale również mamy super rzadką postać, czyli Rico. Także tak w tym momencie prezentuje się moje chińskie konto. 15 postaci, w tym nawet jedna epicka, a posiadam 725 pucharków.